No, z- jestem nowy ja- na YouTubie. No i od razu mamy gościa. Przedstaw się.
Siema, jestem Lumpi z YouTube'a, a to jest, a obok e, mnie siedzi e, youtuber Husaria, a ja jestem Husar e, i ja jestem Lumpi i dajcie, e, e, dajcie e, Husarowi?
Chyba Husar chciałeś powiedzieć. No, Husarowi.
Husarowi dajcie łapkę w górę i suba i mi też, bo też nagrywam na YouTubie.
No bo jak mi dacie suba, to ja zasubskrybuję Lumpiego. Prawda? Już się z nim nawet założyłem na to. No to na początek może sobie jedną rundkę zagramy. Dobra. Gramy. Ah, ciekawe, czy zdobędę koronę. Ładuje się. O, wczytywałem. No trochę sobie teraz poczekamy.
I, i ja obstawiam, że teraz będzie floor flip.
O, spin go round.
Spin go round, a nie spin go round.
Ja co tak? O, ja tu mam super triczka.
A wiem.
Pewnie ty go wiesz. Ale ja nie będę ryzykować.
A ty ile masz legend?
O, dwie tylko. Tylko dwie.
Ile masz husar legend? Bo ja mam cztery.
Dwie. Ja mam tylko dwie. Dobra, skupiamy się na rundzie. Lecimy do Stegny! Lecimy do Stegny! Dobra. Akurat, akurat właśnie w tym roku byłem sobie w Stegnie. Dobra, może się uda. Ajajaj. Kurde, bo... Szybko, szybko, szybko. Szybko, zdążę?
Nie przejdę.
Kurde. Ale było blisko, ale było blisko. Wyjdź. Dobra, ale chociaż... O, mamy super.
Masz spina też.
No spina.
Ciekawe co będzie.
Szczęśliwe kręcenie. Na pewno nieszczęśliwe. No widziałem. Ja... Rango, rango.
Mam chyba tego Ringo.
Rango, rango.
Ringo, ringo.
Retro guy. Co?
No wiesz, już, już jest, już jest parę nowych skinów w Snow.
Dobra. Czekaj. Może sobie zmienię skina? Może na Turkisa sobie zmienię. Tak, na...
Masz bananka, ale fajnie.
Bananek.
Bo ja mam...
Nie no, Turkisem zagram. On za zawsze nam mam nim szczęście. Turkis jest szczęśliwy.
Bo ja mam Turkisa, takiego mam robota z takim w środku goblinem. Yy, mam jeszcze yy, ten... Mam tego Super Gaja, tego Supermana.
A no.
Yy, I mam tego, yy, tego Baby Dolla.
A, no wiem, no wiem.
I wiesz co, że... że...
Ale od kiedy dzieci mają takie wielkie łby?
Co on ma duży mózg?
I słuchajcie, ma, mam, mam dla was e, ciekawostkę, bo, e, bo kiedy były takie spiny z taką lalką i ogólnie e, i ogólnie to właśnie ja otwierałem chyba